Witam was serdecznie. Właśnie odebrałam paczkę. Ogólnie zamówiłam buty, bo aktualnie mam tylko jedną parę butów. Nie wiem czemu, ale od w jakimś czasie, ostatnim czasie, jakoś sobie wmówiłam, to chyba jakoś na psychikę mi weszło, że nie wiem, że muszę mieć jedną parę butów. Ja miałam taki problem jakiekolwiek buty kupić, bo jak podchodziłam do tego, jak to była jedyna decyzja, najważniejsza decyzja w moim życiu, że jak już je wybiorę, to będę musiała w nich chodzić do końca życia. No więc teraz zamówiłam. Ogólnie chciałam wziąć Samby Adidasa, ale mój chłopak powiedział, że są brzydkie i mnie tak zniechęcił do nich, że nie wzięłam ich. Teraz trochę żałuję, chyba zamówię je później, może kiedyś, po wypłacie. Zamówiłam inne. Takie, zaraz wam pokażę. Pumy. Uwaga. Ładne! Ładniutkie są. Trochę prześwietla was, mnie w sumie. Nie wiem, jak to pokazać. Ładne. A zaraz je przymierzę. Aktualnie ja kontroluję niektóre inwestycje, więc sobie już to wszystko ładnie rozpisałam. I tak to mniej więcej wygląda. Muszę wiedzieć mniej więcej, na jakie miejscowości zamówić materiały, więc trochę mi to będzie ułatwiać. Ogólnie ubrałam dzisiaj te buty. Zajebiste są. Co prawda mi trochę obtarły, ale akurat wątpię, że to jest wina butowa, czy moje nogi, bo zawsze mnie obcierają nowe buty, nie wiem czemu. Tu jest obok niedaleko mojej firmy apteka, więc jak będę wychodzić z pracy, to sobie wezmę te takie plastry na nogę, więc myślę, że będzie git. No, a aktualnie sobie jem obiadek. Ryż z kurczakiem, papryką i mleczkiem kokosowym. Spoczko, polecam. Dosyć dołowania. Zrobiłam sobie herbatkę tutaj. I aktualnie wprowadzam sobie wszystkie wydatki z ostatniego tygodnia, jakie były, żeby właśnie kontrolować to mniej więcej, ile wydaję. Założyłam sobie jakiś taki budżet tygodniowy maksymalnie, ile mogę wydać i, i staram się go nie przekroczyć, e, więc tak sobie działam. E, powiem Wam szczerze, że zazwyczaj mi się to udaje. Gorzej jest właśnie, jak mam e, mniejszą wypłatę przez to, że na przykład idę na studia, bo ja na zleceniu jestem, nie? Więc czasami mam mniejszą wypłatę, bo mam mniej godzin wyrobionych, no to wtedy ciężej ten limit utrzymać, ale tak to to jestem sumienna, więc małymi kroczkami powoli do mojego celu mieszkaniowego się zbliżam. Czy to będzie za pięć lat? Nie wiem, może i za dziesięć, może i za dwadzieścia, ale dążę, dążę do tego celu. Może wpadnie kiedyś jakaś wygrana w lotto czy jakąś inną zdrapkę.
Ale na razie, na razie tak sobie działam. Obligacje, odkładanie i kontrolowanie wydatków to jest na razie mój cel. Może potem E T F-y? Zobaczymy. Witam Was serdecznie, ja właśnie wstałam i się szykuję. Wzięłam sobie wolne w ogóle dzisiaj, bo chciałam ogarnąć parę rzeczy z uczelni, a w tygodniu jakoś nie mam czasu, jak chodzę do pracy. Yy, ale nie wiem w sumie, jak to wyszło, że w sumie teraz nie wiem, czy jestem na zdalnym, czy nie, bo w każdym razie yy, jak brałam wolne, to się pytałam kierownika, czy mogę wziąć. On mówi, że nie ma problemu, tylko że muszę być pod telefonem i mailem, bo musi jakieś pilne zamówienie wyjść na jedną z budów. Ja mówię, spoko, nie ma sprawy. I za jakiś czas zadzwoniłam do szefa, żeby mu powiedzieć to samo, że chcę, że chciałabym pójść na jeden dzień wolnego. A on do mnie, że no słyszałam, że słyszałem już, że masz home office, nie ma sprawy. Czyli w teorii jestem na zdalnym. Ja ogólnie zazwyczaj używam zwykłego kremu jakiegoś do twarzy Bielenda, ale ostatnio w Rossmannie była promocja i było przy tym jakiś mega, znaczy dla mnie mega drogi krem. Go kupiłam i kurde, uczula mnie. W sensie zakładam go na twarz i jest od razu cała czerwona. Nie wiem, czy tak powinno być, chyba nie. I trochę mi przykro, bo ja nie lubię, jak coś się marnuje, szczególnie jeżeli dużo kosztowało. Jest to jest takie... Próbowałam smarować e, tym kremem mojego chłopaka. Mówię, a może on korzysta, ale na niego jeszcze gorzej zadziałało i piekła skóra i, i, no, i twarz nie wygląda potem dobrze, więc, więc nie wiem teraz. <laughs> Ogólnie tak mi się wydaje, że kluczem do sukcesu to jest dobra motywacja, więc ja sobie teraz wmawiam, że chce mi się, chce mi się i będzie super, zrobię uczelnię, popracuję trochę i w ogóle, bo muszę też opracować rzeczy dla mojego promotora, znaczy dla, dla mnie w sumie, bo piszę tą pracę inżynierską, ale tam promotor do mnie pisał, żebym sobie opracowała kilka rzeczy i wysłał mi chyba z trzy książki. Boże święty, kiedy na to czas? No i ogólnie pranie robiłam, muszę je powiesić teraz. A Boże święty. Tyle rzeczy. Człowiek niby bierze sobie wolne, a tak naprawdę ma więcej zajęć, jakby szedł do pracy. Dobra, tak sobie stanowisko urządziłam. Tutaj, wiecie, laptop firmowy, telefon firmowy, a moje okularki. E, I ten, herbatka, zaraz sobie ją wezmę. Tam pizzerinki czekają, ale ja ogólnie zazwyczaj jem o dziesiątej, a dopiero jest ósma, więc e, jeszcze poczekają na mnie. A teraz projekt.
Mimo dzisiejszych zakupów wołowinki.